Co nowego we wrześniu w Canal Plus Online? Ciepły i poruszający dramat od jednego z najlepszych koreańskich reżyserów, genialny Martin Freeman w drugim sezonie Policjanta, hitowe kino familijne oraz jedno z największych arcydzieł w historii kinematografii. Na początek prawdziwa gratka dla miłośników kina koreańskiego, czyli Baby Broker, który swoją premierę miał na festiwalu w Cannes, gdzie spotkał się z bardzo ciepłym przyjęciem. Reżyser Hirokazu Koreeda, twórca obsypanych nagrodami jak Ojciec i Syn, Złodziejaszków oraz niedawnego Monster, po raz kolejny stworzył ciepłą i poruszającą opowieść, ubierając ją w formę intymnego, klasycznego kina drogi. Fabuła rozpoczyna się, gdy matka porzuca niemowlę w oknie życia. Kiedy następnego dnia zmienia zdanie i wraca po syna, okazuje się, że pracownik ośrodka wraz z przyjacielem zabrali go z zamiarem sprzedaży parze, która nie może adoptować dzieci. Bohaterowie wspólnie wyruszają w podróż po Korei, aby odnaleźć odpowiednich rodziców dla niemowlaka i zapewnić mu dobrą przyszłość. Ich tropem podążają jednak dwie policjantki, które chcą za wszelką cenę przyłapać ich na gorącym uczynku. To, co absolutnie urzeka w tym filmie, to świetne portrety psychologiczne, subtelny humor oraz organiczny rozwój relacji między bohaterami. Na początku wzajemnie się oceniają, dokonując na swój temat przypuszczeń, ale z każdą rozmową i kolejną sytuacją odkrywamy ich głębię i wielowymiarowość. Za rolę w tym filmie aktor Song Kang-ho, znany m.in. ze świetnego Parasite oraz Snowpiercera, zgarnął Złotą Palmę i moim zdaniem naprawdę warto przekonać się dlaczego. Serialową premierą miesiąca jest drugi sezon udanego i doskonale zagranego brytyjskiego serialu Policjant z Martinem Freemanem w roli głównej. Aktor znany jest raczej z kreacji sympatycznych i ciepłych everymanów, w tym oczywiście hobbita Bilbo Bagginsa, ale ta rola jest jedną z najbardziej fascynujących, złożonych i moralnie niejednoznacznych w jego karierze. Został zresztą za nią w pełni zasłużenie nagrodzony statuetką Emmy. W serialu wciela się w pracującego na nocnej zmianie Chrisa, który został zdegradowany ze stanowiska sierżanta do zwykłego konstabla i patroluje radiowozem ulice Liverpoolu. Codziennie styka się z agresją i ludźmi wiodącymi przygnębiającą egzystencję, co w druzgocący sposób odbija się na psychice bohatera i jego relacjach rodzinnych. Co ciekawe, autor serialu Tony Schumacher samemu był policjantem i dużą część scenariusza oparł o własne doświadczenia i obserwacje. Akcja drugiego sezonu rozpoczyna się, gdy bohater stara się nad sobą pracować, uczestnicząc nawet w grupie wsparcia i obiecując sobie, że raz na zawsze skończył z korupcją. Koprodukcja Canal Plus Tyle co nic, czyli debiut reżyserski Grzegorza Dębowskiego, to intrygujący portret polskiej wsi. Bohaterem filmu jest rolnik Jarek Martyniuk, który głęboko wierzy w wiejską sprawiedliwość i mimo wyzwań aktywnie działa na rzecz lokalnej społeczności. Kiedy miejscowy polityk nie wywiązuje się ze złożonych obietnic, bohater organizuje protest i wraz z grupą wściekłych rolników wyrzucają przed jego posesję górę obornika. Okazuje się jednak, że w odchodach są zwłoki, a bohater znajduje się w centrum uwagi reporterów, co wywraca jego życie do góry nogami.
Aby oczyścić się z podejrzeń, rozpoczyna własne sąsiedzkie śledztwo. Fabuła prowadzi wnikliwą dekonstrukcję mitu o wiejskiej solidarności w obliczu zmieniającej się rzeczywistości, a wraz z nią mentalnością rolników. Na wyróżnienie zasługuje naturalistyczne aktorstwo wcielającego się w głównego bohatera Artura Paczesnego, w którym stopniowo kumulują się emocje, a trudne okoliczności prowadzą do weryfikacji własnych przekonań. W dramacie o chwytliwym tytule How to have Sex towarzyszymy trójce brytyjskich maturzystek, które czekając na wyniki egzaminu udają się do Grecji na wakacje życia. Dziewczyny to istne wulkany energii i po raz pierwszy spuszczone ze smyczy w pełni korzystają z wolności, wygłupiając się i od rana do wieczora chodząc pijane. Główna bohaterka Tara obiecuje sobie, że w ciągu tych wakacji w końcu straci dziewictwo, a jest to tym bardziej prawdopodobne, że każdej nocy odbywają się tutaj ociekające seksem imprezy, a w pokoju obok zamieszkuje dwóch wyluzowanych chłopaków, z czego jeden z nich szczególnie wpada jej w oko. Naprawdę ciekawa w tym filmie jest stopniowo wyłaniająca się głębia bohaterki. Na początku dziewczyny są absolutnie nieokiełznane i serio, gdyby to były wasze sąsiadki na wczasach, zamieniłyby wasze wakacje w koszmar. Jeśli jesteście fanami klasycznego filmu Kids poruszającego podobną tematykę, myślę, że How to Have Sex może przypaść wam do gustu. A teraz propozycja familijna od reżysera takich hitów jak Mija i Biały Lew oraz Wilk, Lew i Ja, czyli Emma i Czarny Jaguar, który cieszył się ogromną popularnością w polskich kinach. To historia mieszkającej w Nowym Jorku nastoletniej Emmy, która spędziła dzieciństwo w amazońskiej wiosce. Tam zaprzyjaźniła się z osieroconą, piękną jaguarzycą Hope, po tym jak jej stado zostało wybite przez chciwych kłusowników. Dziewczyna ma po mamie duszę obrończyni praw zwierząt i gdy odkrywa list, że Hope jest zagrożona, okłamuje tatę i postanawia samodzielnie wrócić do dżungli. Myślę, że śmiało można założyć, że film urzeknie najmłodszych widzów ładnymi ujęciami przyrody oraz egzotycznych zwierzątek. Szczerze mówiąc, akurat to jest też coś, co robiło na mnie wrażenie. W głównej roli w polskiej wersji językowej występuje piosenkarka Roksana Węgiel, ale na szczególną uwagę zasługuje fenomenalna Lidia Sadowa w komediowej roli znerwicowanej i neurotycznej nauczycielki, którą przeraża dosłownie wszystko. Nie zapominamy również o miłośnikach filmów dokumentalnych i dla nich w tym miesiącu mamy aż trzy ciekawe rodzime propozycje. Nasze małe Eldorado Pawła Małeckiego to pełen humoru portret polskiej prowincji o społeczności wsi pod Krakowem, które walczy z zadłużeniem na skutek decyzji ambitnego wójta. Z kolei Wiraż Pawła Hajbuckiego zabierze Was za kulisy pełnych rywalizacji dziecięcych wyścigów kartingowych. Te od młodocianych uczestników wymagają dokładnie takiego samego poświęcenia, co od profesjonalnych zawodników. Ten film to nie tylko historia o sportowych emocjach, ale także o trudnych relacjach między dziećmi i ich rodzicami.
Z kolei w Obczyźnie towarzyszymy grupie emigrantów z Inguszetii, która przybyła do Polski w poszukiwaniu lepszego życia. Reżyser Piotr Wysocki filmował ich przez 10 lat, obserwując ich próby aklimatyzacji wśród lokalnej społeczności. Jeśli macie ochotę na wieczór z klasyką, to na pewno zainteresuje Was jeden z najlepszych filmów wojennych wszechczasów, Czas apokalipsy Francisa Forda Coppoli w najbardziej skoncentrowanej, pierwotnej wersji kinowej. I powiem Wam, że powrót po latach do tego dzieła robi piorunujące wrażenie i jest jeszcze lepszy niż zapamiętałem. To film, o którym można rozmawiać godzinami i jest to jeden z głównych powodów, dla których reżyser uznawany jest za jednego z najwybitniejszych autorów w historii kina. To uwspółcześniona adaptacja Jądra ciemności Josepha Conrada, rozgrywająca się w trakcie wojny w Wietnamie. W filmie towarzyszymy zniszczonemu przez wojnę kapitanowi służb specjalnych Benjaminowi Willardowi, który otrzymuje tajną misję przedostania się rzeką za linię frontu do Kambodży. Ma za zadanie odnaleźć i zabić wybitnego i wielokrotnie odznaczonego pułkownika Kurtza, który zdezerterował i został uznany za szalonego. Teraz prowadzi prywatną wojnę jako lider plemienia traktującego go jak Boga. W trakcie podróży bohater jest świadkiem wstrząsających i absurdalnych obrazów bezsensownej wojny, które sprawiają, że jest coraz bardziej zafascynowany działaniami pułkownika. Czas apokalipsy to głęboko kontemplacyjne, filozoficzne kino operujące językiem spektakularnego kina wojennego, które dosłownie wgniata w fotel. Takich filmów po prostu już się nie robi i dzieło zachwyca scenami o gigantycznym rozmachu i akcji rozgrywającej się równocześnie na kilku planach z setkami statystów, dziesiątkami pojazdów i genialnymi, praktycznymi efektami specjalnymi. Trzej muszkieterowie Milady to druga część współczesnej adaptacji klasycznej powieści Aleksandra Dumas w gwiazdorskiej obsadzie. Jeśli nie widzieliście, koniecznie sięgnijcie po pierwszą część z podtytułem D'Artagnan, która jest już dostępna w Canal Plus Online. Akcja tej części rozpoczyna się wkrótce po udaremnieniu przez bohaterów zamachu na króla Francji. Nad krajem nadal wisi jednak konflikt między protestantami a katolikami, a w stronę wybrzeża zbliża się angielska flota wojenna. Wyścig z czasem trwa także dla samego D'Artagnan, który próbuje desperacko odnaleźć ukochaną Konstancję uprowadzoną przez spiskowców. Aby mieć na to jakąkolwiek szansę, bohater zawiera niebezpieczny sojusz z przebiegłą i uwodzicielską Milady, w którą wciela się jak zwykle świetna Eva Green. Film wyróżnia się też bardzo udaną choreografią scen walki, a w tej części szczególną atrakcją jest widowiskowa sekwencja podboju miasta, aby odeprzeć flotę Anglików. Film spotkał się z ciepłym przyjęciem ze strony fanów i krytyków, a reżyser obiecał realizację trzeciej części, będącej adaptacją powieści Trzej Muszkieterowie 20 lat później. Thriller kryminalny Księga Luster to ekranizacja bestsellerowej powieści rumuńskiego pisarza E.O. Kirowicza, która okazała się niespodziewanym hitem platform streamingowych.
Russell Crowe wciela się w zwolnionego dyscyplinarnie policjanta, który boryka się z zaawansowanym stadium Alzheimera. Bohater mierzy się nie tylko z problemami z pamięcią, ale też halucynacjami będącymi efektami ubocznymi eksperymentalnej terapii. Na prośbę więźnia skazanego na wyrok śmierci, którego przed wieloma laty przesłuchiwał, choć oczywiście tego nie pamięta, powraca do starej sprawy, odkrywając niepokojące nieścisłości. Śledztwo jest tym bardziej fascynujące, że ofiara zajmowała się badaniami nad wypieraniem oraz przeprogramowywaniem wspomnień. Każda osoba uwikłana w zbrodnię, w tym były partner bohatera, jest podejrzana, a dotarcie do prawdy jest tym trudniejsze, że bohater po prostu nie wie, z kim kiedyś rozmawiał, a z kim nie i bardzo łatwo go okłamać. Twister Jana de Bonta z lat 90. to jeden z najlepszych popcornowych filmów katastroficznych, do których warto od czasu do czasu wracać. Na platformę premiery Canal Plus trafiła właśnie jego przygodowa kontynuacja w reżyserii twórcy świetnego Minari z fabułą opracowaną przez autorów Top Gun Maverick oraz Zjawy. Kate jest obdarzoną genialnym instynktem, zapaloną łowczynią tornad, marzącą o opracowaniu sposobu na ich okiełznanie. Jej eksperyment prowadzi jednak do katastrofy, co sprawia, że wybiera spokojną pracę za biurkiem. Po latach za namową przyjaciela wraca mimo to do świata ekstremalnych zjawisk pogodowych. A to oznacza, że będzie musiała zmierzyć się nie tylko z trudnymi emocjami i przeszłością, ale również konkurencją w postaci postrzelonej ekipy pod wodzą Tylera, brawurowego youtubera określającego się kowbojem tornad. W tej roli zobaczycie ociekającego charyzmą Glena Powella, który przez lata wypracował sobie pozycję autentycznego gwiazdora filmowego, a jako Kate występuje tutaj Daisy Edgar-Jones, znana z Normalnych Ludzi oraz filmu Gdzie śpiewają raki. No dobra, koniecznie dajcie znać w komentarzu, na którą z wrześniowych premier najbardziej czekacie. Dzięki serdecznie za oglądanie, ja nazywam się Karol Gajo z Popcornerd. Do zobaczenia w Canal Plus Online.
Oglądaj w serwisie streamingowym Canal Plus Online.